Wonder how should I feel? Creatures lie here, looking through.
Siema, siema, witam was pan Kermicio, z nami jest KacQ i to jest chyba czwarty odcinek naszych wysp survivalu.
Tak, czwarty.
Trochę długo nie <laughs> nagrywaliśmy.
Oj, cicho. Co cię bije?
Głód.
Aha.
Dzisiaj euro.
Wiem, za 2 godziny. Cegły masz te? Masz stone'a?
Mam właśnie.
64?
Mieliśmy kolejną misję.
Ta.
Gdzie to jest?
Ale masz 6 cegły? Gdzie masz? Aha, wow.
Mało nam misji zostało.
Cegły to ja ci je pokopię. Będą cegły.
A właśnie, ja miałem kopać te pocegły.
No to ty kop cegły. Jak tak chcesz. Ja muszę w końcu to drewno zdobyć.
To weź mi wszystko, co ja tu mam niepotrzebnego.
No to ze skrzyni włóż.
Nie, bo nie będę zapychał.
Zostaw mi to! Znaczy, nie dawaj mi tego. Do skrzyni.
Nie.
Ja tego nie podnoszę.
Masz żarcie?
Mam jeden chleb. Chleb.
A ta farma to co, można żarcie z niej brać, czy to jest jakaś misja?
No czemu nie możesz brać żarcia?
Yeah, mamy 1, 2.
Dzwonią do mnie. Asia Graś, gowniarz.
To cię...
<laughs> Gowniarz do mnie dzwoni.
Kto?
<laughs> Gowniarz.
Co to jest?
Nie wiem. Nawet ich nie ma w kontaktach, do mnie dzwonią, nie?
Aha, dziwny.
Czyli gówniarz do mnie dzwoni jakiś.
<laughs> Gówniarz.
Czekaj, zobaczę co to.
Param, pam, pam, pam. <laughs> Fajnie, mam 17 tego. No, arbuza i 2 chleby. Ale chleby są lepsze.
Aha, Asia gra... Dobra. Już wiem, kto to jest.
Co ty odpierdzielasz?
Piszą ty do mnie.
Co? Może chodź się przespać lepiej.
Dobra.
Musimy dzisiaj diaksy zdobyć.
Jednego. A wiesz, skąd myśmy te cegły zdobyć?
Z wody.
Nie, tam jest wyspa jest z cegieł tych. Tych kamiennych.
Gdzie? Przecież to jakie cegły kamienne? Teraz musimy tego przetopić.
No ale kamienne mogliśmy też tak zdobyć. A nie się bawić.
To jest nie fair.
Ale węgla jest, wow.
Ciekawe, jak ja będę zdobywał te.
Ale lag.
Już mam pierwsze. A ile to muszę zdobyć tego?
64 cegły, a to jest, czekaj. Z 4 jest jedna cegła, czyli musisz zdobyć 4 staki, o ile się nie mylę.
To szybko pójdzie.
Tak, bardzo szybko.
Już będę miał 20.
Dobra, dobra.
No, już mam 30.
Ale ci wieje znowu coś.
Nic mi nie wieje, mucha mi lata. A nie chce mi się jej zabijać.
Dobra, ja się dokopię do bedrocka teraz. Mam 2 kilofy, mam. Coś...
Oj, jakiś bug tam jest.
Co?
Bug.
Jaki bug?
Woda się nie...
Nie, co?
Czanki jakby się nie załadowały, woda jest... Nie, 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 musisz to sam zobaczyć.
Nie wiem, o co ci chodzi.
A zaraz się tepniesz do mnie.
Nie będę się tepał. To jest survival.
Trudno.
Tu sobie zrobię schodki.
A, jakie jaja.
Ole lag. Co jaja?
Mapa.
Co?
Mapa jest zbugowana.
Czemu?
Wielka dziura w ziemi jest.
O, oła, spadłem.
Ja. Wielka, ogromna dziura.
Węgla mi się nie chce wydobywać.
Jak ja to mam nurkować? Zanim dopłynę, rozwalę klocka i zginę.
Normalnie. Peszek. Auć. O, jest redstone. Mamy wykopać 64.
No to teraz mi mówisz. Ja już tam więcej niż te 64.
A co? No dobra, to już. Ja też mam tutaj dwa na razie widzę. A to tym może być więcej. Może diaksy będą... O, diaks!
Ja miałem kopać.
Ale cześć, mówię, może diaksy będą, nie odwracał się za mną, diaks jest.
Artem.
No wiem, <laughs> przypadkowo zobaczyłem. Jeden tylko. Ale chamstwo.
4 mamy zdobyć chyba.
Nie, jeden mamy zdobyć.
4.
Nie, jeden, pamiętam, wykop diament. Tylko żeby nie było lawy pod tym. Dobra.
Fajnie.
Teraz uwaga, oficjalna chwila. Dum, dum, dum. Ha, ha, ha. Mam diament. Sobie zrobię łopatę.
Nie.
Przecież wiem. Ale redstone'a mam jeszcze mało. Mam 64.
Już mam.
Mam połowę staka dopiero.
A ja mam dopiero jednego staka.
Czego? No to włóż już tam tego do piecyka. Wow, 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 myszka.
Lać mi się chce.
To idź. Ale w Minecrafcie czy <laughs> na serio?
No serio.
To trzeba było iść przed nagraniem.
A mi się nie chciało.
No, mi się chciało, oj.
To mi się zawsze chce.
Nie. Grzybki. Dobra, nie, nie biorę. A mi tu FPS-y spadają. Dobra, ja stąd idę, bo tu mi FPS-y spadają.
Gdzieś padają.
W kopalni. O, już mam normalnie.
Dobra, robisz cięcie czy nie?
Po co?
Lać mi się.
To w majtki.
Dobra, ja leję.
O, jest bedrock. Gdzie lejesz? W majty?
No w majty na pewno. Dobra, zaraz przyjdę.
Dobra. A ja przez czas pokopię. Jeszcze muszę redstone'a zdobyć. Co mi tu znowu piszą? Kolejnym się nudzi. Dobra. Idę poszukiwać redstone'a. O, jest. Oj, wiem co zapomniałem. Kurde, FPS-y.
Dobra.
Już kolejne zadanie wykonałem. Znaczy jeszcze nie, czekaj. O, jeszcze dwa. Dobra, mam już tak.
To ja przeczytam, jakie mamy te zadania. Zdobądź wszystkie wyspy, to już...
No to chyba już czytaliśmy.
Co?
Już czytaliśmy zadania. To po co jeszcze raz chcesz czytać?
Ale które nam zostały?
Oj, dobra, chyba widać. Ale czekaj, tak ja mam jeszcze chyba 3 zadania, już wypełniałem. Zobaczę.
Te wyspy mamy usunąć?
Nie, to jeszcze nie usuniemy.
No to zrób farmę kaktusa, trzcin.
No jeszcze tego nie, ja to będę robił. Może w następnym albo teraz.
Co?
No, ale tam na wyspę pójdę, ale to teraz jestem w kopalni.
Farmę kaktusa mamy, trzciny mamy, zboża mamy.
Nie mamy! To nie jest farma.
A
To po prostu posiane.
to jest farma deklu.
To nie jest farma deklu. Ja zrobię farmę na wyspie innej. Taką profesjonal.
Byś się caskał w ładne budowanie.
A mamy nasiona dyni? Masz tam, zobacz, w skrzyni.
Dynie są posad... A dyni nie mam.
Jak nie ma, jak już mieliśmy. A w skrzyni zobacz.
Dedam, dedam, zaraz padnę, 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 padnę.
Nie padniesz. Nie zabijecie.
Nie dopłynę.
Aha, <laughs> o to chodzi.
Czekaj, przydałaby mi się drabinka.
Wow, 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 ale lag.
Albo z tego.
No to mogłeś sobie zostawić, miałeś w łapie drabinki. Żeś mi oddał.
Oddawaj.
No ja mam w skrzyni zostawiłem.
Gdzie? U góry?
No a gdzie? Mamy gdzieś indziej skrzynię?
Nie wiem, ty gdzieś robisz.
Znowu 3 złota znalazłem.
Ogołocę wyspę, bo potrzebuję ziemi.
Po co ci ziemia?
Żeby postawić te.
Nie, nie psuj wysp. Ale co ty chcesz postawić?
Muszę jakoś oddychać.
Ale to nie bierz ziemi, masz cobblestone'a.
Nie mam.
To... Czekaj, idę tepnę się do ciebie.
Jestem pod wodą.
No i co? Ale... Wow, ale lag, 4 FPS-y. O kurde, a mi laguje.
Drabinka, drabinka, drabinka. O, oddycham, ale tu ciemno. Jak w dupie.
Aha. Ale echo poszło u ciebie.
Jakim cudem?
Normalnie.
Siedzę pod wodą.
Siedzisz na koniu.
Tak, siedzę na koniu. Nie, ja...
Skąd ja mam 6 złota? Wydobyłem 3 złota, mam 6.
Bo ja miałem tam.
Ale ja wydobyłem. Aha, bo ty mi rzuciłeś, dobra. Już myślałem, że nie wiem skąd mam.
Pam, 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 pam.
Tam murzynie pracuj. A ja idę zobaczyć, jakie zadania wypełniłem.
No to to samo chciałem zrobić.
Czekaj. Tak o. Redstone'a mam 64. Nawet wrzucę do skrzyni. Mam diament, mam diament.
Chyba już dwa odcinki nam zostały, co nie?
Nie wiem. Dokop się do bedrocka, dokopałem się. Wszyscy widzieli. Oprócz Kermita, ale to już szczegół, on nie musi nic wiedzieć.
Jesteś cheaterem.
Tak.
Co nie ludzie to potwierdzą.
Tak. Znów gdzie Florek spamował 10 komentarzy.
Weź, on w każdym odcinku spamuje.
No wiem, znowu napisał komentarz.
No.
<laughs> Coś tam napisał, komentuje jeszcze z błędem, ale dobra.
No, komentuje, napisał.
Napisał tak o. Przecież się pisze tak o.
Wiesz, Florek to murzyn.
Nie obrażaj go, bo powie mamie.
Ty go obraziłeś teraz.
Nie, powiedziałem jak napisał, a nic do niego nie powiedziałem czy coś.
Powiedzieli, że powie mamie.
<laughs> Ale rzeczywiście obrażenie.
No, wychodzi na to, że jest jakiś...
O, mam już jeden stak drewna, ale mamy mieć więcej.
Ja już mam, zebrałem dwa staki. Jeszcze jeden potrzebuję.
Czego?
A co zbieram?
Aha.
To jak to, cały czas pod wodą jesteś?
No cały czas.
Co ty tam robisz? Jak ty tam tak wytrzymujesz?
A po co mi drabinki były?
A to masz drabinkę, myślałem, że pochodnie sobie wziąłeś.
Pochodnie też mam, ale one nie działają.
Działają. No je położysz na ziemi, no to musisz sobie położyć tak na swojej wysokości mordy. Chyba proste, nie?
Ale tak ja wolę inaczej. Bo bym musiał cały czas tak stawiać, stawiać.
Kurde.
Mogłem tu przyjść na te złoże gliny, podwójne złoże.
Postawiłem klocka pod siebie.
Jaki debil.
No co? A co zrobiłem? Postawiłem klocka.
Kloc.
Klocuk 12.
Klocuch. Obraziłeś go.
Co? Powiedziałem klocuk 12.
Pomyliłeś jego imię.
Jakie imię? O czym ty do mnie mówisz?
Nie wiem, jestem dzisiaj przyćpany. A do tego wkurzony.
Czyli normalka.
Nie.
Noc się robi. Murzynie spać trzeba iść.
Mam się komu wyżalić. Ej, patrz, wszystkie trzciny urosły, wszystko urosło.
Nie. A, jaki murzyn pierwszy będzie w łóżku. Tak jak się fajnie ścigaliśmy, kto pierwszy diabeł zainstaluje.
<laughs> Kto był pierwszy? Ty.
Ja byłem. Bo ty jesteś nowym, bo mam więcej ramu.
A ja mam spolszczenie, a ty nie.
Po co ci spolszczenie?
Bo i tak nie umiesz angielskiego, no to...
To ty, ja nie potrzebuję spolszczenia.
No nie, wcale.
Nie. Trzeba jeszcze przytopić 20 kamienia, bo musimy zrobić płytki naciskowe. Kamienne.
Po co?
No takie jest zadanie. Zrobiłem drewniane, jeszcze kamienne potrzebujemy.
Jaki żal. Ej, masz węgla?
Mam 37.
Dawaj szybko.
Rzucam ci na schody. Czarny ciągnie do czarnego. Czy jakoś tak.
No ciągnie do czarnego.
Pam, pam. O, dwa drzewa.
Dwa drzewa?
Tak.
Dwa drzewa. Dwa drzewa?
Tu. Ten twój piękny mob grinder, jeśli tak można to nazwać. Który nic nie spawnuje.
To nie. Spawnuję.
Twój murzyński most.
Nie włożę wszystkiego do tego. Do tych pieców.
Czemu nie?
Bo i tak się nie przepali.
Jeszcze 4 brzozowego potrzebuję. A mam mączkę kostną przecież.
O, akurat będę miał 4.
Braknie węgla. Dobra, czekaj, zobaczę jakie misje.
5.
Zdobądź 64 cegły, to już kończę. Zrób 10 tabliczek.
No właśnie tego nie mamy jeszcze. Ale poczekaj, to później się zrobi.
No to dobra. Zdobądź 32 węgla, to już zdobyliśmy dawno.
Ale nie no, to trzeba włożyć do skrzyni, żeby nie było.
Nie.
No tak, włoży się do skrzyni. Oj.
Zdobądź 200 gold nugget. Zaraz to zrobię, bo jeszcze mam złota 6.
To nie mamy. A wyjąłeś tam z piecyków?
Co? No.
Z piecyków to było 6 złota.
Mamy 2 staki i 19. Jeszcze trzeba przetopić. A to ty przetopiłeś moje.
No, jeszcze 20 drewna potrzebuję tego zwykłego i już będą też wszystkie drewna. Chociaż nie ma, bo to jest każdego rodzaju. Aha, to było na 1.1, to jeszcze nie było dżunglowego. No tak, zapomniałem.
Ile masz ziemi?
Nic.
Nic?
Nic.
No to ja idę kopać.
Co idziesz kopać? Po co ci ziemia? Ej, po co ci ziemia?
Teraz zaczniemy, zrobimy taką jakby podstawę pod tą farmę wszystko.
Nie, zostaw to. Nic, nie Zostaw. Nie kop piasku. Ja wiem, jak to zrobić. Potrzebujemy tylko dynie. Będą dynie i mamy wszystkie farmy. Ale zostaw to.
No to tak.
Nie psuj. Jaki cheater.
To ja idę do kopalni.
Jaki griefer. Ale przecież mieliśmy dynię.
No wiem, że mieliśmy, ja miałem.
No i gdzie masz?
Nie wiem.
Murzyni zabrali. Czemu nie przetopiłeś? Kleja nie przetopiłeś.
Co?
Kleja nie przetopiłeś.
Oddawaj mi moją
Co twoją? Co?
żelaznego. Mojego kilofa żelaznego oddawaj.
Nie mam kilofa żadnego.
No nie no, stary, no.
No masz. Ale gdzie masz te nasiona dyni? I kleja nie przetopiłeś.
Nie wiem. To ty przetop, nie chce mi się.
Jaki murzyn.
Się przetapia ten, cały czas węgiel się. Znaczy...
Węgiel się przetapia.
A, węgiel. <laughs> Miesza mi się. Znaczy przetapia się cały czas glina.
Yhy.
Gl, gl. Dobra, ja zbiorę ten zasrany węgiel. Właśnie, ja mam mało pochodni.
Ja mam 23.
To mogłeś mi rzucić. Tepnij się do mnie i mi rzucisz.
Nie będę się do ciebie tepał. Ja gram uczciwie. No tak.
Na pewno.
No.
Ale na serwerach to nie.
Co na serwerach nie?
Innych. O, zdobyłem
O co ci chodzi?
lapis lazuli.
No ja nawet nie zdobywam, niepotrzebne jest nawet, po co ci?
Nie wiem.
No a ja wiem.
Jestem w czarnej dupie.
Aha. Jak się z tym czujesz?
Emocjonalnie.
Co?
Nie wiem. Nie myślę racjonalnie.
Ty wiesz, ile już my nagrywamy? O, już 20 minut będzie jakoś.
Tak szybko?
No, widzisz.
Nie chce mi się do kościoła iść.
<laughs> Do kościoła. Dzisiaj? A co jest dzisiaj?
A mszę jakąś się babcia zamówia.
No i co? To nie musisz iść.
Wiem.
To w ogóle w Afryce kościół macie?
Mam... Co?
Wy tam w Afryce kościół macie?
Nie, w dupie, wiesz?
Czyli w Afryce.
Ale śmieszne.
Bardzo.
Się koń uśmiał.
Tak.
Już możesz rozwalić tabliczkę z węglem.
No to włóż do skrzyni.
Zaraz się tepnę to.
A zaraz będę miał te wszystkie drewna. Drewna? Nie, drzewa.
Drewno. Ile mam? 43 węgla.
Wow. Ja mam akurat ponad stack. Dobra. Posadzę jeszcze, włożę do skrzyni. Dobra, są 3 staki.
Czego?
No, zdobądź po 64 sztuki każdego drewna. Zdobyte. Achievement get.
Tak?
Tak, już mamy mało. A te cegły, zobacz, się przetopiły.
Masz redstone'a czy nie?
No już przecież dawno wziąłem. Włożyłem.
Biega. Chce mnie walnąć.
Kto?
Slime. Mam slime bala.
Slime! Jaki slime?
O, mam skrzynkę.
Po co ci skrzynkę?
A skąd chcesz wziąć nasiona dyni? Mam.
Wziąć.
Mam dyni. Ej, pająk mnie zabije jak...
Ale chyba mieliśmy! W której skrzynce były na powierzchni? Chyba w pierwszym odcinku, co ja tam płynąłem.
Albo nasiona dyni.
Ale były chyba tam w pierwszym tym odcinku przecież. Tylko nie wiem, gdzie są.
Ale chciałeś nasiona dyni.
No wiem, masz, znaczy się włóż do skrzyni. Się zrobi w następnym odcinku już farmę. To będzie chyba ostatni, następny.
Tepaj.
Ja jestem w murzyńskiej chacie. Aj, mapa. No. Ja tu bimber robię.
To jest mój schowek bimbru.
Tak.
Au, no, a mnie zarzuciło. Głupia myszka. Gdzie są?
Ile miałem tego węgla zdobyć?
32, pół staka. Ej, za dużo tej gliny mamy.
Niedużo, o 20 coś.
No, to za dużo. Dobra, mam 64 cegły. Wrzucę. Dodam. To mamy, no, a ja wezmę cegły.
Ja zrobiłem cegły.
Ty jakie ty? Ja zrobiłem.
Ty,
Wszyscy widzieli.
O, widzieli jak ty
Ale ja zrobiłem cegły! Ty wydobyłeś, ale ja zrobiłem cegły.
Ja wydobyłem i przetopiłem.
No i co? Ale ja zrobiłem, a trzeba było zrobić. A nie było nic o przetopieniu.
Jesteś N00B.
O nie. Jesteś... Dobra, nie będę już mówił nic.
Tym czujesz.
Ile mamy tych tabliczek zrobić? 10?
No. Rób, murzynie, rób.
A ty nie skacz. Bo podłogę zarwiesz. No jakiś <laughs> frajer. No weź ogarnij się. Bo bana dostaniesz. Co ty mi tu robisz schronienie jak na hardkorze?
<laughs> Wszedłeś w dziurkę.
<laughs> To głupie było.
Fajne.
Bardzo. Oczywiście pewnie większość nie zrozumie, ale dobra.
Pomysł. Dobra, zrób 10 tabliczek, zrobię.
No już zrobiłem. Jeszcze weź 20 kobla przetop.
Mam 6.
To ja ci dam, masz, łap.
Nie.
Rzuciłem. No zrób.
Gdzie?
No rzuciłem ci tam. 20 równo przetop, bo będzie znowu za dużo. Nie, tak musi być, tak będzie.
Tu takie zadanie było?
No tak, no 10 płytek naciskowych, kamiennych i tych. Znaczy zrób 10 płytek, ale to są płytki. Dobra, coś jeszcze. Zdobądź 200 gold nugget, tego nie mamy.
Co? A właśnie.
Co tam? Co?
Ile masz złota?
No właśnie, mamy tutaj dwa staki i 19.
To wiesz co, może zakończymy już to.
Już? A zrobiłeś to?
No.
Co ty miałeś w ogóle robić?
Kończy się przetap.
Aha, no to jak przetopimy, zrobimy to zadanie i następne zrobimy już. To będzie ostatni odcinek. Gdzieś wszędzie porozstawiał po parę
Tak zrobiłem. Idź stąd.
okienko.
Jeszcze się cegły przetapiają.
Poproszę browara.
Pam, param, pam, pam.
Ty, odwróć się, murzynie. Browara chcę.
Wal się.
Patrz, kradnę deski.
Skąd ty masz tabliczkę? Jaki murzyn ukradł tabliczkę? Po nocy jest, trzeba spać.
Ej, znalazłem buga.
Jakiego?
Jak piszesz i ty zniszczyłeś, to ty zyskałeś?
No mam, no dobra, chodź spać.
Jaki frajer.
Jak już od razu zniszczyłem. Połóż się.
Popa. Robię płytki naciskowe.
No połóż się. Synek, połóż się. Nie skacz po mnie, tylko się połóż. Jakieś dzieci u ciebie chodzą.
No, sąsiada.
Zrobiłeś już wszystkie?
Robię teraz, gdzie jest workbench? O tu.
Nie potrzebujesz workbencha. Inteligencie.
17 mam.
To chyba nie te zrobiłeś.
Płytki naciskowe kazałeś?
No to włóż do skrzyni 10. Wow, myślałem, że źle zrobiłeś. Już by cię czekała kara. Dobra, czyli kolejne zadanie wypełniłem.
Ja! <laughs>
Ale zarypałeś tabliczkę.
Tak.
Jaki cheater. Dobra. To będzie koniec odcinka. Ostatni będzie... To już czwarty będzie? Nie, piąty będzie ostatni. I zrobimy te trzy zadania. Czyli jeszcze została farma dyń, 200 nuggetów i zdobądź wszystkie wyspy. No, a ze mną był Kermit.
Ze mną nikt nie był.
No, Murzynie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Mhm.
How shall I feel? Creatures lie here, looking through the window.